Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poradnika warsztatu ABC-RC. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przybliżyć nowość, która ostatnio pokazała się w naszym sklepie. Jest to kit do budowy monitora LCD oparty o matrycę IPS 10,1 cala i rozdzielczości 1280 na 800 punktów. Już może zobaczmy, co mamy w zestawie. Powiem szczerze, że pierwszy raz jak to urządzenie wziąłem do ręki, to zastanawiałem się, na co komu coś takiego może się przydać. Jednak po pewnym czasie, jak troszeczkę się tym pobawiłem, <clears throat> zastanawiam się, jak ja bez tego mogłem żyć. Akurat ja dosyć często mam do czynienia z różnymi kamerami, osprzętem FPV czy różnymi innymi urządzeniami wideo. Może damy sobie pudełeczko. No jak widzicie, matryca dosyć solidnie zapakowana w pianki. Również tak samo sterownik. Czyli tak, już otworzymy sobie tą matrycę. Chciałem Wam pokazać. Tutaj drobna uwaga, no jest to wszystko zapakowane w workach elektrostatycznych, dlatego proponowałbym nie dotykać matrycy w miejscach, w których nie wolno tego robić, czyli cały dół, szczególnie chodzi o listwę stykową tutaj, no staramy się, matryca jest bardzo cienka, więc staramy się jej po prostu nie kłaść na czymś krzywym, nie naginać w żaden sposób, ponieważ jest to naprawdę bardzo delikatne urządzenie. No jak widzicie, jest to <clears throat> całkiem niemała matryca. <clears throat> 10 cali, wydawałoby się, że generalnie nie jest to dużo, jednak powiem szczerze, jest to wystarczający monitor na przykład do FPV, czy tam nawet można go używać spokojnie do konsoli wszelkiej maści, do urządzeń, które posiadają złącze HDMI, czyli tam, nie wiem, laptopy, tego typu urządzenia, tablety na przykład. No, powiem szczerze, świetna rzecz. Przyglądnijmy się jeszcze sterownikowi. No tutaj, jak widzicie, producent dał nam wszystkie niezbędne przewody. Tutaj mamy przewód złącza do matrycy. Wpinamy <clears throat> Wpinamy to na zatrzask w ten sposób. Najlepiej po spięciu taśmą izolacyjną lub jakąś inną taśmą dosyć mocną zakleić sobie całe złącze, żeby tutaj nie narażać go na wyginanie do góry czy gdzieś naprężenie przewodów, ponieważ no jest to, tak jak już wspomniałem, bardzo delikatny ten cały styk, jak i cała matryca, więc trzeba tutaj naprawdę mocno uważać, żeby tego nie uszkodzić. Najlepiej sobie można też podkleić tutaj na przykład wtyczkę taśmą dwustronną. Po wsunięciu zacisnąć po prostu na matrycy, żeby tutaj już te części nie były narażone na jakieś uszkodzenia, zerwania i tak dalej. <clears throat> Co mamy w sterowniku? No, przewód do matrycy to już pokazywałem. Tutaj mamy przewód, taśmę z płytką przycisków oraz kontrolką LED. Taśma wpinana w złącze klawiatury. Już sekundkę. Tak, klawiatura, czyli to jest to złącze. W zasadzie tyle. Tak to wygląda. Ja pozwoliłem sobie... Tyle dostajemy w zestawie. Reszta zależy od naszej inwencji twórczej. Monitor spokojnie można zabudować do jakiejś niewielkiej walizeczki, jeżeli mamy zamiar korzystać z niego jako monitora FPV. Spokojnie możemy go zabudować, jak już mówiłem, w jakiejś walizeczce zamykanej, żeby matryca nie była narażona na jakieś uszkodzenia. Już ja sobie to odłożę na bok. Chciałbym Wam pokazać to, co mnie udało się zrobić z tym zestawem, z tego kitu. Tutaj nie wiem, czy to będzie... O, teraz dobrze widać. Wykorzystałem ramkę z monitora 10-calowego. Matryca fajnie, fajnie weszła. Na drukarce 3D wydrukowałem sobie tylko zatrzaski blokujące. Matryca nie jest w żaden sposób przyklejona do ramki. Leży sobie swobodnie, ma tam delikatny luz, żeby... Zabezpieczenia są dane tylko w celu uniknięcia wypadnięcia matrycy do przodu, jak gdyby. Natomiast matryca delikatnie, jak widzicie, o, ma luz, porusza się swobodnie, w tym nie jest naprężona w żaden sposób. I w zasadzie tyle. Więc ja wykorzystałem gotową ramkę, którą umiejscowiłem Na wygiętym z blachy aluminiowej, takiej to jest blacha reklamowa, dwie cienkie blachy aluminiowe połączone ze sobą mikrogumą. No, generalnie to ciężko mi powiedzieć, gdzie ten materiał można dostać. Miałem coś takiego, więc postanowiłem to wykorzystać. Dosyć lekkie, dość mocna konstrukcja. Generalnie możecie wykorzystać czy płytę, jakąś sklejkę cienką. Chodzi o to, żeby było to sztywne, nie wyginało się nigdzie, żeby nie powodowało naprężeń, które mogłyby uszkodzić naszą matrycę. Do tego oczywiście dodrukowałem sobie też na drukarce 3D, zaprojektowałem obudowę na zespół przełączników obsługujących monitor. Przykleiłem to na kleju do góry. Co dalej? No, akumulator na rzepie. Ja akurat stosuję 7V, dwucelowy akumulator. Ponadto no, zabudowałem sobie tak samo do wydrukowanej obudowy na drukarce 3D wykorzystałem, włożyłem sterownik główny. Tak sobie już pokażę. Tutaj złącza, które mamy dostępne w sterowniku, czyli mamy złącze zasilania <clears throat> 12 V. Ja akurat stosuję 7 V ze względu na skaner częstotliwości FPV. Do tego mamy złącze HDMI do podłączenia praktycznie w tej chwili każdego urządzenia. Większość urządzeń posiada już to złącze, więc możemy też z niego swobodnie korzystać. Złącze D-SUB, czyli złącze do podpięcia monitora, do wykorzystania tego zestawu jako monitor komputerowy oraz złącze AV do podłączania urządzeń analogowych typu kamera. Ja tutaj jeszcze pozwoliłem sobie również w wydrukowanej wcześniej obudowie umieściłem skaner częstotliwości FPV, też na podstawie artykułu na naszym YouTubie. Gdzieś ten artykuł jest, możecie go spokojnie znaleźć, jak zbudować w oparciu o Arduino właśnie taki skaner częstotliwości. I teraz w razie potrzeby, jeżeli potrzebuję skorzystać ze skanera, wpinam sobie go tylko do złącza AV. Ewentualnie, jeżeli już uzyskałem informację o poszukiwanej częstotliwości czy zestrojeniu kanałów, wypinam sobie wtyk i w to samo miejsce wpinam sobie na przykład złącze kamery, żeby uzyskać obraz z tejże kamery. No tu dorobiłem tylko taki też również wydrukowany na drukarce 3D wsporniczek, żeby całość mi nie goniła, żeby urządzenie było dosyć sztywne. No jak widzicie, wyszła z tego fajne urządzenie. No szczególnie ja bardzo sobie to cenię w warsztacie, kiedy często korzystam z jakichś, testuję czy sprawdzam powiedzmy kamery, nadajniki, transmitery, tego typu rzeczy. Można podpiąć do tego monitora praktycznie wszystko. Jest wyposażony w każdego typu złącze, więc bez problemu. Jak to działa? Już Wam pokazuję.
Ja podłączyłem sobie tutaj, zrobiłem sobie rozdziałkę, że z jednego akumulatora zasilam i skaner, i nasz sterownik do matrycy. Wepnę sobie tylko zasilanie. Jak już wspominałem, używam dwucelowego pakietu ze względu na to, no, coś mi ten skaner szaleje. Jeszcze jedna rzecz. Może teraz? Teraz jest ok. Gdzieś <clears throat> nie wykrył podłączonego złącza, dlatego prawdopodobnie piszczał. Ja używam dwucelowego pakietu ze względu na to, że no, skaner ostatnimi czasy troszeczkę mi się przegrzewał i na zasilaniu 3S zdarza się mu zawieszać, dlatego dla bezpieczeństwa stosuję taki, dla świętego spokoju stosuję taki pakiet, który również wystarcza do zasilania tego monitora. Więc monitor praktycznie może pracować od 5 V, więc spokojnie można skorzystać z dwucelowego pakietu. Teraz tak, no i pokażę Wam może jak działa. Włączymy sobie, przełączymy sobie. Tu pierwszy przełącznik służy do zmiany źródła. No tutaj mam właśnie ten wspomniany skaner FPV. Z tyłu sobie tylko włączę. Momencik, bo się... O, teraz jest w porządku. I przełącznikiem wybieram sobie skanowanie. No w tej chwili mam wyłączone wszelkie źródła częstotliwości 5,8 giga, więc nic tutaj nie zobaczymy. No w każdym razie <clears throat> działanie skanera możecie zobaczyć w naszym innym filmie dotyczącym budowy tego skanera. W każdym razie tak, możemy sobie przełączyć jeszcze, aha, jeszcze raz wrócę może do złącza AV1. Wypnę sobie teraz skaner, a podłączę sobie obraz z kamery. No tutaj mam akurat taką stacjonarną kamerkę przemysłową. Natomiast no, obraz <clears throat> ze zwykłej płytkowej kamery też uzyskacie dosyć wyraźny. No i jak widać, matryca jest dosyć spora, <clears throat> więc obraz z kamery o niskiej rozdzielczości robi się delikatnie rozmazany, ale myślę, że do potrzeb FPV jest to też mało przeszkadzająca sprawa, bo generalnie chodzi nam o zarys całości obrazu, nie jest to obraz w jakości HD, więc tutaj możemy sobie po prostu odpuścić. Jeżeli używamy analogowej kamery, to też cudów żadnych z tego nie uzyskamy. Tyle. Teraz mogę sobie podpiąć jeszcze <clears throat> sobie do złącza DSA, podłączę sygnał Sygnał z komputera. Musimy się przełączyć na złącz na VGA. O, jak widzicie, tutaj w tej chwili mogę korzystać z matrycy jak z monitora zwykłego. Już pomniejszę troszeczkę to okno. Ja tu akurat pracuję na dwóch monitorach. No widzicie, że no rozdzielczość, powiem szczerze, jest zachwycająca tej matrycy. Spokojnie można na tym pracować. Doskonale też współpracuje z jednostkami Raspberry Pi czy innymi pokrewnymi. No można z tego naprawdę zbudować świetne urządzenie. No i generalnie tyle. Możemy się przełączać pomiędzy sygnałami. Tutaj na złączu od HDMI akurat nie mamy nic podpiętego. AV1. No tutaj menu, no to standardowo tak jak w każdym monitorze praktycznie. Czyli tutaj co tu mamy? Jasność, kontrast, ustalenie danych dla OSD, funkcje dodatkowe, reset, proporcje obrazu, możemy uśpić, możemy włączyć lub wyłączyć funkcję blue screena, ustawianie ostrości. W zasadzie tyle. Świetna sprawa, polecam ten monitor każdemu, kto bawi się w FPV, czy ewentualnie używa dosyć dużo urządzeń na złączu D-Sub lub HDMI. Urządzenie dosyć małe, niedrogie, bardzo poręczne. To chyba tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.